Gromadzony w O F E kapitał jest inwestowany. W przypadku śmierci ubezpieczonego połowa zgromadzonych środków zostaje przekazana na rachunek współmałżonka w O F E w formie wypłaty transferowej. Pozostała część wypłacona osobie uposażonej, niezależnie od dziedziczenia spadku, nie wchodzi do masy spadkowej. Każdy fundusz jest otwarty. Znaczy to tyle, że możemy wybrać taki, który nam najbardziej odpowiada. O F E działają też na zasadzie wyłączności. W jednym momencie można należeć tylko do jednego funduszu. Zasada zmienności umożliwia przejście do innego funduszu po podpisaniu z nim umowy w terminie do dwudziestego piątego dnia stycznia, kwietnia, lipca lub października.